Hej, jestem Maka i witam was w odcinku z Q and A. Pytania brałem z Discorda, więc jeżeli jeszcze cię na nim nie ma, no to zapraszam, gdyż tam oto były ogłoszone właśnie Q and A. Mieliście dwa tygodnie na stworzenie tych pytań, gdyż nie chciało mi się ich nagrywać, ale jeżeli teraz mam czas, oto są nagrania. Pierwsze pytanie odpowiem, jak ma na imię twoja mamusia? Moja mamusia się nazywa Agnieszka. P U B G V S Fortnite. To i to! <laughs> Szczerze, w to i to mogę grać. Jakby no Fortnite to, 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 to mniej, ale... Nie no, w, oby, w obydwie, obydwie gierki można sobie pograć. Kiedy live z Martyną?
Ty chcesz?
Siema, mam dla siebie parę pytań, bo nagrałem Q and A.
No.
No dobra. Jak na drugie imię Martyna?
Martyna ma na drugie imię Magda.
W którym roku urodziła się Martyna?
Tym samym co wasz idol Maczkuś.
E, czy Martyna lubi mnie?
Martyna y, ma bardzo dziwne relacje z tobą.
Czy Martyna będzie mieć swój kanał na YouTubie?
Nie.
<laughs> Gdzie mieszka Martyna?
Na zadupiu.
<laughs> Jak na nazwisko ma Martyna?
No Martyna ma nazwisko, możecie wystalkować. Pozdrawiam.
Okej, dobra, to tyle pytań. A i jeszcze kiedy live z Martyną, ale to, to, to...
Ale z Martyną?
No.
Jak y, zna- sobie załatwisz prawko i mnie dowieziesz do siebie i mnie odwieziesz.
Okej, dobra, to tyle, cześć. Opluła mnie widzowie. Dlaczego zerwałeś kontakt z Julcią? Z Julcią było, była taka sytuacja, że... No, delikatnie mówiąc, odwaliło. Nagle sobie normalnie, gad-, normalnie sobie gadaliśmy, wiadomo, w sumie każdy wie, wie, y, większość wiedziała. No i nagle napisała, że nie chce mieć ze mną kontaktu i mnie zablokowała wszędzie, gdzie się tylko da. Oto taki skrót. Ru... Julcie? Nie. Ile lat ma mój tata? czterdzieści trzy chyba. W tym roku czterdzieści trzy, no. Całowałaś się, <laughs> całowałaś się z Matem? Siema, mam ważne pytanie.
No, co jest?
Bo nagrywam Q and A i Filipku pyta się, czy całowałem się z Matem.
Mhm.
Musisz odpowiedzieć.
Nie. Nie, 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 nie.
Okej, dobra, <laughs> to tyle, cześć. Ile kolegów? Y... Zero. Maka, ile krytów wziąłeś na psy? <laughs> Zero. Ile masz psów i jakie to rasy? Mam trzy psy. Posiadam trzy psy. I są rasy kundelki. Znaczy jeden jest mieszanką owczarka jakiegoś tam, już nie wiem jakiego i czegoś tam jeszcze, ale nie wiem, reszta to ten. Czy twoja mama wie, że przeklinasz? Wie. Kiedy oprowadzisz nas po swojej chacie?
Wtedy, kiedy będzie room tour. Znaczy już był. Pokój mój znacie, to tyle wam wystarczy. Co z odcinkiem wyzwań zapowiadanym rok temu? Przepadło niestety. <laughs> Nie no, po prostu no, kaplica się stała. No, no nie mam ty, tego, tych pytań już, po prostu zostały usunięte. No. Ile masz I Q? Sprawdźmy to. Ile mam I Q? I Q mam sto trzydzieści sześć. Patrzcie, jaki jestem mądry, widzicie? Kiedy nowa je... Nigdy nie było i nie będzie. Daily streamy? Aktualnie są często, nie są daily, ale... No, co drugi dzień przynajmniej są. Jak ty masz na imię? Mateusz. Za ile donate robisz świecę? Kurczę, to jest ciężko, no jak stówkę wyślesz, to postaram się. <laughs> Masz jakąś plantację? Nie.